Witam.
Dzień dobry.
E, telefonuję w sprawie, że za pięć minut będę z pizzą.
To jakaś pomyłka.
Pani Joanna?
Tak, przy telefonie.
No, pizza jest zamówiona, pani imię, numer podany.
Mm, no to nie ja w takim razie.
Pani Joanna Gorzewo i ten numer telefonu jest podany. Płatność kartą, płatność kartą sto sześć złotych.
No to,
Z L X.
Pizza brokułowa pięćdziesiąt centymetrów.
to nie, to jakaś pomyłka.
Znaczy, no nie, pomyłka nie.
Nie zamawiałam pizzy, także dziękuję.
A to może mąż zamówił, nie wiem, ktokolwiek.
Pojęcia nie mam.
A pan, pani się mo-, pani się może spytać?
Ma na pewno. Ale nie mam męża.
No to nie wiem, ktoś z rodziny? Bo tu jest na pani imię, wszystko jest podane, tak?
To niemożliwe.
No proszę pani, no to jest możliwe, tak? Bo jednak, no z pizzerii z Gorzowa.
A skąd pan dzwoni? W Gorzowie nie ma pizzerii.
Proszę pani, jest kawałek od Gorzowa, tak?
No to proszę zawieźć na dany, na dany adres sobie pizzę.
Aha, czyli pizza do zwrotu, tak?
No jak najbardziej, ja nie zamawiałam.
Bo ja dzwonię z Da Grasso.
Jeszcze raz, skąd?
Z Da Grasso.
Nie znam, nie kojarzę, nie zamawiałam pizzy. Dziękuję, dobranoc.
No to proszę pani, no kto to zamówił, tak?
Pojęcia nie mam.
<laughs> Haha, radio wkrętarka, ale panią wrobili w kawał. A, a. Halo? Kręcili panią. Halo? Halo?
Tak, słucham?
Wi- witam pana.
Witam.
Tele- telefonuję w sprawie pana Marcin, tak?
Tak?
Yy, kiedy by panu pasowało, żebym z tą paczką podjechał? Za dziesięć piętnaście minut by mogło być?
Jaką paczkę?
Pizzę pan zamawiał, tak?
Ja żadnej pizzy nie zamawiałem.
Nie, no na ten adres mam zamówienie. Pan Marcin i podany pana numer. Domaszczyn, tak? Restauracja.
Ale ja nic nie zamawiałem.
Nie no, proszę pana, pan sobie nie robi żartów, tak? Jest zamówienie na pana, nie wiem kto zamawiał, może pana żona.
Nie, moja żona też nie.
No a pan się spyta, bo tu jest zamówienie na pana.
To jest niemożliwe.
Ja no proszę pana, jest tak, do zapłaty dziewięćdziesiąt sześć złotych kartą płatność.
Nie, to jest nieprawda.
Aha, no to ja przyjadę, pan sobie zje tą pizzę, bo ktoś zamówił najwyżej na pan.
Ale ja,
Halo?
ale ja nie, ale ja nie chcę tej pizzy, niech pan jej nie przywozi, bo ja jej nie zamawiałem.
A pan już jadł kolację, czy nie?
Tam jeszcze nie.
No właśnie, no to zje pan pizzę z żoną, tak? dziewięćdziesiąt sześć złotych to nie jest tam jakiś duży pieniądz. A tak to zamówienie się zmarnuje, jak pan nie odbierze. Pan zamówił, pan teraz odbioru odmawia, tak?
Ja nic nie zamawiałem, proszę pana.
Proszę pana, to są pana dane podane, tak? Proszę się teraz nie wykręcać, tak?
Jakie dane podane?
No, proszę pana, no, pan Marcin, Domaszczyn, pizza jedzie z Wrocławia do pana, a pan teraz wymyśla, tak?
No. Ale do, ale do, Domaszczyn, jaka, Domaszczyn, no ale,
Tak. Pan Marcin jest numer, te, numer telefonu, dziewięćdziesiąt sześć złotych do zapłaty.
no dobrze, ale Domaszczyn, ale gdzie, jaka ulica?
trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści sześć złotych jest za dowóz i pięćdziesiąt za pizzę.
No ale Domaszczyn, gdzie, do, skąd? Do, na jaką ulicę?
Pro, proszę pana, umówmy się, umówmy się tak, ja za pięć minut u pana będę, tak?
Jak przyszło?
Z pizzą.
Ja proszę pana, niech pan nie przyjeżdża, bo ja nie, nie chcę.
No proszę pana, to ja co mam teraz z tą pizzą sobie zrobić?
Niech pan sobie ją zje.
Aha, czyli pan sobie robi żarty, bo ja jestem dostawcą pizzerii, yy, dostarczam pizzę, jest zamówienie na pana dane, a pan odmawia teraz odbioru, a pan zamówił, tak?
A, a na jakie dane?
Pan Marcin, Domaszczyn, numer telefonu podany pana, i imię Marcin.
Ale proszę pana, no to jak jeżeli dzwoniłem do pana i zamawiałem pana pizzę, do pana...
A ja nie wiem, kto dzwonił, bo ja nie przyjmuję zamówień, tak?
Ale proszę pana, jeżeli dzwoniłem i zamawiałem pizzę, no to chyba musiałem podać adres dokładny, tak?
No i ja mam ten adres, ale po co mam mówić na głos, tak? Jak po prostu...
No to nie wiem, no to jak pan mówi, że do Maszczy, no to niech pan powie jaka ulica, jaki...
No proszę pana, przecież pan, pan wie, gdzie pan mieszka, tak? Pan teraz sobie nie udaje, tak? Pan doskonale wie, gdzie pan mieszka, a pan jeszcze żąda, żeby panu podać na pewno, gdzie pan mieszka. Co pan ma Alzheimera? Że pan zapomniał, gdzie pan mieszka?
Proszę pana,
Tak?
niech pan sobie nie robi żartów ze mnie, bo zaraz ja sobie z pana zrobię żart.
I... Proszę pana, pan sobie robi żarty teraz, tak?
Tak, nie, ja mówię, żeby pan nie robił żartów ze mnie, bo zaraz ja sobie zrobię z pana żart.
Ale problem jest taki, że ja nie robię żartów yy, i to pan sobie robi żarty. Pan zamówił pizzę, są pana dane, jest wszystko podane, tak? A pan odmawia przyjęcia, tak?
No odmawiam, bo ja nic nie zamawiałem.
Proszę pana, nie kombinuje pan teraz, bo każdy wie, że pan zamawiał, tak?
Tak, no, no. Dobra, no, zamawiałem.
I po... I pana to...
Ale to ja zamawiałem, a jaka tam jest pizza?
Brok...
Jaka tam jest pizza?
Brokułowa.
A ja nie jem takiej, to jest pomyłka.
Jest tak, szynka, brokuły i sosy mieszane.
Proszę pana, nie jem takiej pizzy. Ale zresztą macie, macie coś, yy, pomyłkę tam w tym zamówieniu.
Nie. Właśnie to nie jest pomyłka, bo
Bo ja zamawiałem, bo ja zamawiałem trzydzieści takich pizz, a nie jedną.
trzydzieści pan zamawiał?
No.
To jest niemożliwe. Dobra, w takim razie przywiozę tą jedną i te trzydzieści pizz byśmy tak na dwudziestą drugą dostarczyli.
Na dwudziestą drugą?
Tak.
No.
A tą jedno...
O dwudziestej drugiej to już, proszę pana, o dwudziestej drugiej to już śpię z kurami, wie pan, bo dziobią.
E, e, proszę pana, pan zamawia tyle pizzy, to pan się liczy z tym, że pan będzie czekał na dowóz więcej czasu, tak?
Ale pan mówił o jednej pizzy, a ja powiedziałem, że trzydzieści i pan mówi teraz, że trzydzieści.
Także pan Marcin Domaszczyn, ja już przekazałem do pizzerii, że jeszcze dwadzieścia dziewięć pizz muszą dorobić, tak?
<laughs> Tak, tak.
I tak na dwudziestą drugą umawiamy się na dowóz.
No o dwudziestej drugiej, proszę pana, to już jest dom zamknięty na cztery spusty, wszyscy śpią, nikt nie odbiera.
Aha. A czy to... Znaczy, ale pan zamówił teraz, tak? Teraz już nie mogę tego odkręcić niestety.
Ale co ja zamówiłem?
trzydzieści pizz dodatkowych.
Aha, <laughs> no dobra, dobra.
Czyli ja teraz przywiozę tą jedną, bo jestem pięć minut od pana, bo jestem w trasie. Zadzwoniłem, żeby pan się uszykował z kartą. I do te dwadzieścia dziewięć na dwudziestą drugą będzie, już trzy są gotowe.
Ale z jaką kartą pan przyjedzie?
Znaczy, żeby pan z kartą przyszedł zapłacić, tak?
Ale ja nie mam karty.
No ale pan zaznaczył, że kartą będzie pan płacił.
To jakaś, jakaś pomyłka, bo ja kart nie posiadam. Ja jestem ze wsi, panie. Ja, ja tylko pieniędzmi, albo jajkami, kurami, świniami, no i ja nic innego, ja nie, nie wiem, co to jest.
A pan sobie jaja robi, tak? Pan sobie jaja robi, rozmo- rozmowa jest na...
Ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, ja nie...
Rozmowa jest nagrywana, tak?
W pizzerii jest nagrywana rozmowa? To się
Tak, op- operator u nas automatycznie nagrywa wszystkie rozmowy, żeby się uchronić przed takimi oszustami jak pan.
Aha, no dobrze, no, to niech nagrywa. To ja mu założę ten, sprawę cywilną.
No za co?
Że, ten, że, że, że mnie nagrywa Peterman.
Tylko że może nagrywać, pan się nie zna na prawie, tak?
Nie może nagrywać, to pan gada mi
Może, może.
Nie,
Tak, może.
absolutnie.
Dobra, panie, żeś pan jest głup, głupszy od kozy, na razie.
No to na razie, hej.
Halo, witam, mam problem z dziadkiem tutaj, nie wiem, czy to są jakieś leki.
Jeszcze, jeszcze raz.
E, problem z dziadkiem mam, nie wiem, czy na to są jakieś leki, czy nie ma.
A co tam się dzieje?
E, dziadek pół roku temu stracił nogę i mu w ogóle nie... No nic mu nie odrasta ta noga, wie pan?
A to ma być jakiś żart?
No, jaki żart?
No jak to, że nie odrasta?
No, stracił nogę i mu w ogóle nie odrasta ta noga.
No. No, noga nie odrośnie.
No, a nie ma na to jakichś leków, żeby mu odrosła?
No nie?
No jak nie? Co pan opowiada?
No nie, nie ma.
Pan się zna na, farmaceu- na farmaceutyzmie? Czy nie zna się pan?
No znam się i dlatego odpowiadam panu, że nie, takich leków nie ma. Są leki, żeby rozklepić ranę, ale nie ma takich, żeby odrosła noga.
Ale on już nie ma żadnej rany, no panie, po prostu mu noga nie odrasta, tak? W ogóle. Ani trochę nie widać. Nie wiem, co mamy zrobić. Bo on wpadł...
No nic, no, noga nie odrośnie.
Bo on po pijanemu spał w zbożu i kombajn w niego wjechał i mu nogę obciął. Halo?
No, słucham, słucham.
No i co właśnie na to byśmy poradzili? Pan powie.
No nic już na to się nie poradzi.
To co, on ma być bez nogi ma być?
No tak. Tak to niestety działa w tym świecie, wie pan.
Aha. Aha.
Jak już się noga amputuje, no to już ona nie odrośnie.
Aha. A nie ma jakichś sposobów na pewno?
Nie, na pewno.
Aha. A nie chce pan sprzedać swojej nogi, żebyśmy przeszyli jakoś?
A wie pan, że rozmowy są nagrywane w aptece?
No tak, ale pytam się grzecznie, tak?
No. A ja odpowiadam grzecznie. To nie są tematy do żartu, wie pan? Także dziękuję i do widzenia.
No ale ja... Ale to nie są żarty właśnie. Ty, witam, chirurg. Halo?
Onkologiczny?
A to tylko onkologiczny?
Tak.
A pani mi powie, pani się zajmuje przekładaniem nerek?
Czym?
Przekładaniem nerek, bo teściowej się nerka ją boli, chciałem, żeby ją wyciąć i ja bym jej oddał jedną swoją.
Nie, nie, nie. Takimi rzeczami się nie zajmuję.
A z, zna pani jakiś kontakt?
Absolutnie, absolutnie.
A jakiś kontakt pani by znała?
Nie, nie znam nikogo takiego. Ale jak pan poszuka w internecie, pewnie jest dużo.
Aha. Aha, a to by było trzeba za granicą pewnie gdzieś, czy nie?
Przeszczep nerek to w Polsce się robi.
Aha. A w Poznaniu gdzieś się robi?
Robi się na Lutyckiej.
Aha, a to boli?
No, pacjent jest znieczulony, no.
Aha, dobra, dzięki.
Zaintubowany, no nie boli.
Dzięki, w takim razie od, oddam nerkę swoją na razie.
Hmm.
E, masz dzisiaj czas?
A mama.
A mogłabyś podjechać do Marriotta na całą noc?
A, no można, tak można.
A ile za całą noc?
Halo?
A, dwa, tak, tak, tak. Dwa pięćset na pięć, sześć godzin.
dwa tysiące pięćset złotych?
Tak, tak.
Dobra, to, to kiedy byś podjechała do Marriotta?
A,
O której godzinie?
no to teraz mogę. No to ja już wolna.
No dobra, to nie wiem, jak tak z taksówką zrobimy. Jak będziesz, to na zadzwoń, ja wyjdę zapłacić. Czy jak to byśmy zrobili?
No może tak, tak. To teraz napiszę na WhatsApp do, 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 do ciebie, dobrze?
Dobra, na razie.
Mhm.
Już jedna Roxa jedzie, widzowie. O, halo, witaj, masz czas dzisiaj?
Pozdrowisz goloniarza, niger niger niger.
Halo.
E, halo, masz czas dzisiaj?
No.
E, chciałabyś na całą noc do Marriotta przyjechać?
Możesz przyjść do mnie. Jestem przy Marriotcie.
Znaczy ja mam wynajęty hotel cały na tydzień. To byś chciała zarobić pieniądze, czy nie?
Co ty nie powiesz? Na cały tydzień ty wynająłeś hotel? Ile masz lat?
Tak, bo z, Nor z Norwegii jestem. Przyjechałem do dwadzieścia siedem.
Ile masz lat? To zapraszam ciebie do siebie naprzeciwko Marriottu. Poznamy się, później ja pójdę do ciebie, jak zapłacisz mi.
No ale co za problem, że, żebyś przyszła teraz?
Okej? A ty nie możesz przyjść do mnie? Co za problem?
No Alfonsa żadnego tam nie ma, nie pobije mnie?
<laughs> Jakie Alfonse? Jak to prywatne mieszkanie.
No ja nie wiem, tak? Aha, czyli robisz z mieszkania burdel, tak? Burdel mama! Siema dziwko, za ile kręcisz świdrem?
Spierdalaj, chuju.
Hehe, chuju, sama jesteś chuj. Witam panią.
Big Smoke. pięć z.
Witam.
Chciałem się z panią umówić.
Kiedy?
E, dzisiaj.
O której?
O której pani pasuje?
No nie wiem, musimy mi dać tak z piętnaście minut wcześniej znać.
No tak, wiadomo, żeby pani se cipkę umyła, żeby nie śmierdziała i tak dalej. No witam, witam panią. Pa, pa, pani Paulina?
No witam. Nie, Paulina będzie za godzinę.
Aha, można się umówić?
Tak, zapraszam. Krauthoffera osiemnaście A.
A ile, pa, ile pani ma lat?
Paulina tak jak jest napisana.
Ale tej Pauliny nie ma teraz, tak?
Nie ma, będzie.
Ale ja bym chciał teraz, a pani jest wolna teraz?
Tak.
No dobra, ile gotówki ze sobą zabrać, bo kartą nie można płacić.
Nie, godzinka jest sto złotych, pół osiemdziesiąt.
O kurde, tak tanio?
A jak chcesz więcej płacić, to oczywiście masz więcej.
A można na całą noc wynająć?
Ja na ja nocki nie pracuję, koleżanka zadzwoń za godzinę, koleżanka będzie, to ci odpowie, czy będzie noc.
Nie, to zrobimy tak, ja najpierw przyjdę do ciebie, a później do koleżanki.
No dobra.
No. A powiedz mi, jak, jaką ty masz tą pochwę? Młodą jakąś, czy taką?
Ja jestem starsza od Pauliny.
A ile masz lat?
czterdzieści dziewięć.
Aha, bo ja mam trzydzieści dwa, jestem z Norwegii i mam ochotę cię zerżnąć.
To rżnij kogoś innego, baj.
Czemu? E, witam, dzwonię w sprawie byczków, to jest aktualne?
Olek wpłacił trzy złote.
Tak.
Dawaj do pypcia.
Jestem, za, jestem nimi zainteresowany.
No rozumiem.
Ale pan mi powie, to jest jeden za szesnaście tysięcy, czy wszystkie?
Yy, nie, no wszystkie, <laughs> gdzieżby jeden był.
A coś taniej by dało radę?
Yy, no tam do opuszczenia by było, tylko no tak to...
Bo na zdjęciu widać...
A, bo pan tylko yy, te pięć, tak? Chce, czy wszystkie?
No te pięć za szesnaście osiemset.
Aha. No to...
Bo tu na zdjęciu, bo tu na zdjęciu widzę, że one są takie no, zmarnowane już na końcu życia praktycznie.
A dlaczego?
No proszę pana, no widać, że są zmęczone i tak dalej. Stare.
No, ja bym tak nie powiedział.
No proszę pana, bo tu na zdjęciu widać, jakby spać im się chciało.
Oj, może takie zdjęcia powychodzili, bo ja y, starym telefonem robiłem, bo to w tym, co teraz mam, to mam aparat pobity i może tak się wydawało.
Aha. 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 A, to pan jakimś stałym telefonem robił, tak?
No, no, takim starym L G-kiem Leonem.
Aha, no to ja nie wiem, co to jest. Dobra, kiedy można przyjechać?
No, kiedy by pan chciał, bo, bo to właśnie zdjęcia to... No, towar jest, bym powiedział, lepszy jak zdjęcia. No, takim aparatem robiłem, jakim miałem.
Aha. No tak, ja przyjadę je obejrzeć, a pieniądze by pan chciał dostać przelewem, czy do ręki?
No, wolałbym do ręki.
No dobra, to możemy tak zrobić. Tak piętnaście tysięcy będzie ok?
Nie no, trochę przymało.
No za szesnaście osiemset do negocjacji jest to piętnaście, to jest dobra cena.
No, ale kto spuszcza dwa tysiące od razu?
Nie no panie, tysiąc osiemset, a nie dwa tysiące.
No, no to już bez dwustu prawie dwa.
No, no to nie wiem, pan jest pazerny na pieniądze, tak?
No, nie powiedziałbym tak, wszystko drogie, no cie, cielak drogi był, mlekopan też, C J tak samo, no ja też muszę tak, tak podliczyć, żeby zostało coś z tego.
No pan nie... No ale panie, no ty... No ale panie, no tysiąc osiemset złotych na zwierzęciu pan nie chce opuścić? Bo powiem panu tyle, Bóg na pana patrzy z góry, bo to jest zwierzę, a pan jeszcze na zwierzętach chce zarabiać i nie chce ceny opuścić.
Oj, wie pan, no każdy po to pracuje, żeby no żyć z tego, nie, no wiadomo, to tak, pan tak samo wyhoduje, to zechce coś tam zarobić na tym.
E, powiem panu tyle, ja potrzebuję te byki do rodeo.
Ale to jak, na, na walki, czy do czego to?
Nie, nie na walki, po prostu, że będzie taki... No będzie taki gościu z czerwoną chustą i będzie uciekał przed nimi. One będą puszczone na tego gościa i do takich występów ja chcę je kupić.
A to do tego nie powinny być jakieś tam te w Hiszpanii, co są?
No nie, bo te są wściekłe od pana, tak? Agresywne.
Nie, Simentalery to takie nie są za bardzo, to limuzyn jest bardziej agresywny.
No ale ja bym wziął te simentary i pa, jak przyjadę, to nie wiem. Pan jakąś czerwoną chustę przytrzyma, ja je nagonię na pana i zobaczymy, czy będą pana jakoś gonić, czy nie. Co pan by na to...
A to, ta, tak to raczej nie powinno być, bo oni takie yy, dosyć spokojne są.
No dobra, to ja dam panu takie specjalne narzędzia, że one zobaczą w panu wroga i będą na pana wszystkie lecieć. Możemy tak zrobić?
Ale to jak to, że jakaś yy, inna ta szmata, czy co to jest?
A taka specjalna szmatka i ich denerwuje ta szmatka. Jeszcze takie rogi panu bym założył. I one by na pana były zdenerwowane i by na pana leciały wszystkie. I właśnie na tych występach będziemy mieli jednego gościa, który będzie to zakładał i one będą gonić go. I on będzie próbował przeżyć. Jak przeżyje, to ma milion złotych. Będzie w telewizji normalnie to nagrywane. No a jak no nie przeżyje, to nic nie dostanie, tak? Bo jak nie przeżyje, to go nie będzie, tak?
No to dziwne jakieś to.
No. Czyli jutro można podjechać, tak? O siedemnastej pasuje?
Tak, bo ja tak do piętnastej pracuję i tak no gdzieś, no do wpół do czwartej tak gdzieś w domu jestem, do siedemnastej byłoby dobrze.
No dobra. To ja bym... To ja bym od, ja bym od razu podjechał tirem, bo jak się z panem dogadam, to od razu je zabieram.
A osiem by pan nie chciał, bo to osiem wszystkich jest.
A to mogę osiem wziąć, a za ile?
Yy, no to dwadzieścia sześć osiemset by było do, do gadania.
A to dwadzieścia sześć. Pasuje?
Pogadamy jeszcze na miejscu, jak pan przyjedzie.
Dobra, to ja przyjeżdżam tirem od razu jutro.
Może się panu spodobają, może jeszcze coś pan poprawi.
Dobra. Dobra, to ja od razu jutro przyjeżdżam tirem, bo ja czuję, że się z panem dogadam.
Ale to pan taki zdecydowany, jakby dzwonili ludzie, to mogę odkazywać, tak?
Tak. Tak.
Bo to właśnie też tak kilka telefonów miałem już, na sobotę też jakiś człowiek już na rano chciał przyjechać, to w razie czego to jakby pan jutro zabrał, no to potem podkazuje, nie?
Zdecydowany.
No bo tam dużo też ludzi pracuje i tak właśnie na sobotę chcą przyjeżdżać.
No dobra, dobra. Powiem panu tyle, ja, czu, ja czuję, że ja je zabiorę, bo my potrzebujemy właśnie na te zawody ich.
A to jeszcze y, zawsze można później na mięso sprzedać, bo takie też yy, kształty mają super.
No tak, no panie, na kebaby i każdy... No tak, no na kebaby i będzie każdy zadowolony, tak? Ludzie się najedzą, a ja pieniądze zarobię, tak?
<laughs> Dokładnie, aby każdy zarobił.
No. No. Najważniejsze, powiem panu tyle. Te byki się nie liczą, najważniejsze, żeby zarobić na nich.
No to tak jak ze wszystkim, nie? No po to się pracuje, żeby pieniądze byli.
No właśnie, w gównie się brudzić, a pieniędzy żeby nie było. A lubi, a lubi pan w ogóle te byki?
No. Oj, no, ja ich kupiłem taką, mieli po trzy tygodnie, no to yy, trochę się czasu dlatego z nimi spędziło.
Jak pan je karmił? Żona karmiła? Mlekiem czy jak?
Nie, yy, yy, sam wszystko obrządzam jeszcze przed pracą.
Aha. No dobra, to na jutro jest, jesteśmy umówieni, będę dzwonił rano.
No dobra.
No dobra, na razie.
No na razie.
<laughs>